Cześć wszystkim, w dzisiejszym filmie pokażę Wam moją kolekcję pomadek e, firmy Golden Rose i to będą pomadki z serii Sheer Shine Stylo Lipstick. E, I ja mam tych pomadek dziesięć, ogólnie w całej kolekcji teraz sobie sprawdzałam na stronie, jest ich bardzo dużo, nawet nie wiem ile. Tutaj macie wszystkie możliwe odcienie, więc naprawdę jest dużo kolorów do wyboru. E, pomadka jednak kosztuje z tej serii czternaście dziewięćdziesiąt i są to bardzo fajne, takie nawilżające e, pomadki. Formuła jest zdecydowanie tak mocno nawilżająca, nabłyszczająca, więc to jest taka pomadka trochę w formie błyszczyka, ale nie do końca, bo nie jest aż tak klejąca jak błyszczyk i nie ma takiego, wiecie, klejącego uczucia na ustach jak błyszczyk, więc świetna taka alternatywa dla matowych pomadek, które są bardzo modne, ale czasami mamy ochotę, wiecie, coś takiego położyć na usta z delikatnym kolorem, ale jednak e, mocno właśnie nawilżającego, żeby te nasze usta po prostu trochę sobie odżyły i odpoczęły od tych ciężkich matów, przynajmniej ja tak mam, bo e, przeważnie właśnie noszę takie dosyć ciężkie matowe, zastygające pomadki, więc e, to jest fajna taka alternatywa dla tych e, ciężkich właśnie pomadek, żeby coś takiego sobie lżejszego na usta położyć. E, no i zrobimy sobie właśnie, e, przejrzymy wszystkie kolory, które mam. E, no i zobaczymy, jak wyglądają na ustach. E, na tą chwilę nie mam nic na ustach i myślę, że będę delikatnie wklepywać sobie odrobinkę dosłownie korektora, żeby ten kolor wyglądał tak, jak on w rzeczywistości wygląda. <laughs> Możecie tu moje odbicie widzieć, moją dupkę, więc chyba to przekręcę trochę. O, teraz jest idealnie. <laughs> Ok, więc będę po prostu delikatnie ten kolor, mm, taki podkład sobie robić pod kolor, żeby ten kolor był taki, jak w rzeczywistości jest, ale dosłownie odrobinkę, żeby mój kolor ust nie przebijał się przez tą pomadkę, więc zaczynamy. Ok, więc jak widzicie, odrobinkę sobie swój kolor ust e, przykryłam e, i też planuję taką całkowitą kolekcję moich pomadek e, w swatchach pokazać Wam w jakimś filmie, więc jeśli chcecie taki film, e, a to będzie na pewno długi film, a raczej chcę tylko po prostu pokazać Wam kolor, nie będę już gadać w trakcie tego filmu, tylko będziecie widziały kolor, więc jeśli chcecie taki film, to dajcie kciuka do góry. A tymczasem zaczynamy od pierwszej pomadki. Pierwsza pomadka, którą ja mam, jest w numerku zero trzy. W ogóle nie pokazałam Wam, jak wygląda opakowanie. Takie ładne, bardzo takie eleganckie. Tutaj mamy, to opakowanie jest matowe, a logo Golden Rose, które na nim się znajduje, jest takie błyszczące, więc dzięki temu je widać. I z tyłu mamy napisane, jaka to jest pomadka, pod spodem mamy numerek, więc tak to wygląda. Pierwsza, którą ja posiadam, to jest numerek zero trzy, taki nudziakowy odcień. Już nakładam sobie na usta.
Jak widzicie, bardzo ładnie i bezproblemowo się aplikują. I pozostaje nam piękny, delikatny, błyszczący kolor. Taki, ten jest akurat taki bardzo mm, nudziakowy, wręcz bym powiedziała beżowo, e, delikatnie wpadający w żółć. Nie jest to taki beż wpadający w brąz, tylko właśnie delikatnie w żółć. Ok, kolejny numerek to jest zero cztery i to jest chyba e, prawie moja <laughs> ulubiona pomadka z tej serii. E, to jest taki przygaszony róż, który jest bardzo modny, chociaż jeśli chodzi o takiego typu błyszczące pomadki, to ja właśnie lubię albo takie, albo troszeczkę takie bardziej intensywne. Następna będzie taka już moja typowo ulubiona z całej serii. Już Wam pokazuję, jak ta wygląda. I jak widzicie, ona pozostawia taki delikatny bardzo um, kolor naturalny, jakby kolor ust, jeśli ktoś ma dosyć blade usta, bo to jest taki zgaszony, jasny róż. Ok, kolejna pomadka, którą mam właśnie na ustach, to jest numerek trzynaście i to jest ulubiona moja pomadka z całej tej serii, bo ona nadaje takiego zdrowego, bardzo naturalnego koloru właśnie ust. To jest taki mój kolor ust, ale lepszy i lekko błyszczący, czyli po prostu taki zdrowy, naturalny e, look. Strasznie mi się podoba taki mm, delikatny róż, ale troszkę mocniejszy od tego poprzedniego, e, więc e, dzięki temu, że jest troszkę żywszy odrobinkę, to jest po prostu, e, nadaje takiego żywszego koloru naszym ustom. Kochane, właśnie przeżyłam zauroczenie. Powiem Wam, że tą pomadkę musiałam chyba przeoczyć, bo naprawdę jej nie wiedziałam, <laughs> że ją mam. To jest numerek osiemnaście i po prostu ona wygląda prześlicznie. Zobaczcie, taki zdrowy look nadaje, no coś cudownego. Taki delikatny róż przełamany e, koralem, bym powiedziała. Przepiękny odcień, nie wiem, czy powiedziałam numerek osiemnaście. No coś cudownego, zobaczcie, taki naturalny, piękny, dziewczęcy look nadaje i myślę, że ją teraz będę częściej nosić, bo strasznie mi się spodobała. Nie wiem, dlaczego jej wcześniej nie zauważyłam, nie zwróciłam na nią uwagi, ale jest po prostu przecudowny, przepiękny kolor. Ok, kolejna pomadka to jest numerek dwadzieścia siedem i myślę, że tego bardzo nie widzicie, bo ogólnie jakoś mega tego nie widać. Staram się Wam pokazać, o co mi chodzi. Ta pomadka ma w sobie drobinki, ewidentnie. Pokażę Wam może pomadkę samą z bliska. O, ona ma mnóstwo w sobie takich drobinek, ale kiedy nałożymy ją na usta, to same możecie zauważyć, że bardzo tych drobinek nie jest widać, a to światło jakoś tak fajnie odbija się od naszych ust i nadaje takiego e, trójwymiarowego blasku, więc dosyć fajny kolor. I też tutaj zobaczcie, ona wygląda na bardzo ciemno, a na ustach jest to taki mm, truskawkowy kolor, bym powiedziała. E, chociaż też nie do końca, bo one są wszystkie takie lekko zgaszone przez to, że mm, to krycie mają takie e, półtransparentne, ale bardzo mi się podoba. Ogólnie wszystkie te pomadki, jak widzicie, e, strasznie przypadają mi do gustu, bo one też sprawiają, że usta wydają się takie większe, bardziej takie pulchne, dzięki temu właśnie, że odbijają światło i nadają takiej trójwymiarowości, więc naprawdę bardzo ładny Kolejny kolor. I tak jakbym w życiu nie pomyślała, że, będę, że będzie mi się podobała pomadka, która ma w sobie brokat, czy tam jakieś drobinki, no to ta jest naprawdę bardzo ładna, bo tych drobinek nie jest zbyt mocno widać. Kolejna pomadka to jest numerek dwadzieścia osiem i to jest troszeczkę taki żywszy, w ogóle ona wygląda tutaj na taką dosyć intensywnie malinową, a na ustach jest taki ładny, zdrowy, żywy, delikatny, malinowy kolorek, który po prostu ożywia naszą cerę i daje takiego żywego looku, więc tak wygląda numer dwadzieścia osiem. Ok, kolejny numerek to dwadzieścia dziewięć. Pomadka wygląda w ten sposób. Tutaj wygląda na mega ciemną, taką bordową, a na ustach jest to piękny, taki żywy mm, kolor, znaczy żywy, nie jest aż tak mocno intensywny, tylko taki lekko zgaszony e, odcień właśnie bordeaux. Ale myślę, że nadal bardzo ładny, bo e, te pomadki wszystkie, mimo tego, że nawet są to trochę ciemniejsze kolorki, to nadają takiego żywego, zdrowego wyglądu. Powtarzam się, wiem, ale naprawdę za każdym razem jak patrzę właśnie w lusterko na tą pomadkę na usta, jak wyglądają z tymi pomadkami, to po prostu jest taki naprawdę żywy, idealny wyg- wygląd ust, po prostu coś pięknego, więc bardzo mi się podoba również. Przechodzimy do numerka trzydzieści. Ten numerek to jest taka trochę jeszcze ciemniejsza, głębsza wersja tego poprzedniego. E, tyle, że jak tamten był taki dosyć żywy, ten jest trochę bardziej zgaszony i nie jest aż tak ciemny, jak widzicie. Nadal jest takim naturalnym kolorem, zdecydowanie nie wygląda tak jak tutaj w tej tubce, ale jest to taka mm, zgaszona, bym powiedziała, śliwka, taki odcień. Następna pomadka, numerek trzydzieści jeden, e, to już jest taka żywa, intensywna wiśnia. <laughs> Szukam tutaj różnych takich słów opisujących kolory, bo czasami em, piszecie mi różne komentarze, że nie potrafię określić koloru albo po-, cały czas powtarzam to samo, e, więc ten kolor to jest dla mnie taka wiśnia, e, żywa. Zobaczcie, on powinien też być taki już ciemny, trochę wpadający w fiolet, a na ustach on wygląda tak naprawdę żywo. Mm, on jest taki czerwień przełamana różem, dosyć intensywny, piękny kolor, soczysty. Ok, i ostatnia pomadka z mojej kolekcji to będzie numerek trzydzieści dwa, który zobaczcie, tutaj wygląda na mega ciemny, prawie czarny. To jest taki fiolet wpadający prawie że w czerń, no przesadzam, no ale to jest taki bardzo ciemny fiolet, a na ustach oddaje się jako taki um, ciemny, malinowy odcień, lekko też wpadający w ten fiolet, ale bardzo tak subtelnie, e, więc no tak jak widzicie, to jest taki mm, dosyć ciemny, ale nadal dzienny kolor. <laughs> Mam nadzieję, że ma to sens, co mówię. Staram się jakoś Was tutaj naprowadzić, ale myślę, że kamera dobrze oddaje te kolory tym razem, więc mm, no tak prezentuje się ostatni kolor.
Ok, kochane, więc jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie kciuka do góry, tak jak zwykle. E, I dajcie znać, co byście chciały zobaczyć w kolejnych filmach. I tak jak mówię, jeśli chcecie ten film e, ze swatchami wszystkich moich pomadek e, na ustach, to również dajcie znać w komentarzach koniecznie. Ja postaram się taki film nagrać, może na kilka tur, żebym znowu nie zniszczyła sobie ust, ale na pewno taki film postaram się dla Was nagrać, jeśli będziecie oczywiście chciały. E, więc nie przedłużam. E, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!